Chciałeś coś powiedzieć, przepraszam, wlazłem ci na słowo.
Chciałem powiedzieć, że już się boję tego, co za chwilę powiesz na temat programu Andrzeja Dudy i Rafała Trzaskowskiego, ale skorzystam z okazji, że powiedziałeś coś o Ameryce, bo co tam się dzieje? Bo coś cię tam irytuje, coś cię tam denerwuje, coś cię tam drażni.
No, ta marksistowska rewolucja oczywiście mnie drażni. Oni jeżdżą autobusami z miejsca na miejsce i podpalają miasta na zasadzie takiej, tu się coś zdarzyło, to wykorzystajmy okazję. Lenin robił dokładnie to samo, czyli wykorzystał okazję. Ten car, którego obalał Lenin, nie był złym królem Rosji, carem, cesarzem, no po rusku car, tylko właśnie drogi, mosty, koleje budował w państwie, które odziedziczył. Wcześniej to były okropne tyranie, a on wychodził w kierunku Europy, spokrewniony był z głowami koronowanymi, no, umiał się zachować i tak dalej. Biznesy robił, Alaskę sprzedał, coś tam, no działo się coraz lepiej i uprzemysłowienie następowało. Natomiast przyjeżdża marksista, żeby przejąć władzę, przyjeżdża Lenin ze spółką i wykorzystują lokalny konflikt, żeby podpalić tych robociarzy wtedy, czerwonych, obecnie w Ameryce czarnych, zirytowanych tym, że ktoś kogoś udusił. Takich przypadków jest 9 rocznie, że policjant nieprawnie zastosuje przemoc i w związku z tym ginie kto? Ginie Murzyn i w związku z tym inni Murzyni w tej dzielnicy w naturalny sposób są oburzeni. No ale jeżeli pokojowa manifestacja polega na tym, że się rozwala murzyńską dzielnicę, podpala się murzyńskie samochody, murzyńskie domy, rozwala murzyńskie biznesy i dźga nożem policjanta murzyna, który broni murzyńskiego biznesu przed murzynami kradnącymi telewizory. Jeżeli coś takiego się dzieje, no to patrzymy, gdzie są podpalacze i podpalaczami są Antifa i ten ruch Black Lives Matter. Oba te ruchy deklarują, że były szkolone w kierunku marksizmu i posługują się ideologią marksistowską. Oficjalnie mówią, chcemy obalić ten system, spalić go, albo nam dacie wszystko, czego chcemy, albo was rozwalimy. No to jest bolszewicka rewolucja. To te same sposoby zastosowane były przez Mao Tse-tunga, przez Lenina, przez Kim Il-sena, Fidela Castro i tak dalej. Podpalenie lokalnego, realnego konfliktu w kierunku takim, żeby jak się dobrze rozdmucha, to rozwalimy cały ten system.
I potem ludzie żałują, bo poprzedni system był lepszy przecież niż to, co nam Ruscy przywieźli na czołgach na przykład. No a byli w Polsce też tacy podpalacze, którzy promowali komunizm. No a potem ludzie żałują. To mi się nie podoba, ale moim zdaniem to jest powierzchowne i chwilowe. Trump już się zajął na przykład rozwalaniem pomników. Czemu te systemy wszystkie marksistowskie rozwalają pomniki? Bo jak przestaniesz być dumny ze swojej przeszłości, jak wymarzemy z twojej przeszłości pewnych bohaterów, dobre rozwiązania, dobre pomysły, dumę z Polski, jak wymarzemy, jak wykreślimy z encyklopedii niektóre nazwiska, jak znikną po II wojnie światowej to się stało wszystkie pomniki Józefa Piłsudskiego, to nie będziecie się odwoływać do swojej niepodległości wynikającej z chrztu Polski, królów, tylko zaczniecie się odwoływać do niepodległości, którą wam ruskie czołgi 22 lipca przywiozły. I na tym polega rozwalanie pomników. Trump już sobie z tym dał radę bardzo pięknie. On mnie zawsze rozczuli i rozbawi, bo najpierw wydał dekret taki, że pomniki są dobrem narodowym i w związku z tym rząd federalny się nimi opiekuje. Jak ktoś będzie rozwalał pomniki, to od dzisiaj 10 lat więzienia. Chwilę później amerykańskie służby, policja rozesłały listy gończe za facetami, którzy rozwalali pomniki. Rozesłano te listy gończe z fotografiami, bo przecież jest monitoring w miastach, to wszystko jest oświetlone. W dodatku rozesłali listy gończe, zdejmując obrazy z CNN-u, gdzie widać było twarze wypowiadających się rozwalaczy pomników. Policja to rozesłała, a Trump nic nie skomentował, tylko retweetował. On ma największy Twitter na kuli ziemskiej. Retweetował te listy gończe i teraz cała Ameryka, szukamy tych gości, którzy rozwalili pomnik Kościuszki, żeby ich wsadzić na 10 lat do puszki. To jest lider. To w Polsce takiego nie ma. To jest lider. No to a propos tego, co się dzieje w Ameryce, tyle ci powiedziałem, to za chwilę wygasną te pożary, bo już pojawia się milicja obywatelska, czyli obywatele pod bronią, którzy stają w różnych miejscach, mówią, chcecie rozwalić centrum naszego miasta? No to my jesteśmy tu pod bronią, skoro policja się wycofała, bo gubernator jej zabronił interweniować, to my będziemy sami siebie bronić.
Ale pojawiają się nowe problemy Donalda Trumpa. Rozumiem, że afgańskie wątki teraz są na pierwszym miejscu w mediach amerykańskich, że Rosjanie pomagali talibom mordować amerykańskich żołnierzy i że wiedział o tym Donald Trump. Takie są przekazy, czy też się mylę?
To jest ta kupka z mojej lewej strony, co się dzieje za kurtyną COVID-u. Czyli ta aktywność Rosjan na przykład w Afganistanie, aktywność Rosjan nad Alaską, gdzie bombowce zaczynają wlatywać w amerykańską przestrzeń powietrzną i testują, czy Amerykanie w związku z tym, że płoną ich miasta, czy oni będą czujni. Amerykanie byli czujni. Chińczycy z Indiami mają wojenkę i to też wszystko za kurtyną COVID-u się odbywa.
to, co Chińczycy w Hongkongu robią. Wprowadzili przepisy komunistyczne. Hongkong jest tak jak wolne miasto Gdańsk trochę, powiedzmy sobie. I tam była demokracja. Natomiast w tej chwili wchodzi Komunistyczna Partia Chin, bo świat, który gwarantował wolnemu miastu Hongkong wolność, ten świat jest zajęty sobą. I w związku z tym Chińczycy mogą przykręcić śrubę i opozycjonistów wsadzać do obozów koncentracyjnych, wywozić ich do Chin kontynentalnych, a nie tylko załatwiać wszystkie sprawy w wolnym mieście Hongkong. No, takie różne rzeczy się dzieją za kurtyną COVID-u. Natomiast ten wątek afgański, wczoraj służby amerykańskie stwierdziły, że nie znajdują w swojej dokumentacji potwierdzeń, że to jest prawda. To na tym etapie jesteśmy, że jedni twierdzą, że Ruscy robili to, co robili, a Trump o tym wiedział, natomiast administracja Trumpa mówi nie. To nasze służby nie potwierdzają, że Ruscy to robili. Trump wiedział, że mówi się o takich rzeczach, natomiast jednocześnie te rzeczy same w sobie nie są prawdą. To tyle wiemy na wczoraj. Co będzie dalej, to się okaże. Może się dogrzebią do jakichś papierów. Ale co by to była za afera, gdyby się okazało, że Ruscy finansują Taliban, żeby zabijał Amerykanów? I to po nazwisku. I jeżeli Trump o tym wiedział, to gdzie jest afera? No wiedział i być może podejmował jakieś działania w tym kierunku, żeby A. sprawdzić, B. zapobiegać. Sam fakt, że wiedział o tych działaniach rosyjskich i nic nie mówił, to jeszcze nie jest afera. Czy ty widzisz tu aferę gdzieś?
To prawda. W jednym z listów, które wymieniamy, napisałeś coś o wątku palestyńskim i izraelskim. Co to było? O co chodzi?
Tak, ktoś mi przysłał, a to moja księgowa nawet mi przysłała taką informację, że ludzie podpisują listę w kierunku takim, że Netanyahu tamtych biednych Palestyńczyków spycha do gett i w związku z tym Polacy mają podpisywać list celem obrony niepodległego państwa Palestyna, które przecież ma stosunki międzynarodowe, zostało uznane przez wszystkie kraje i tak dalej. No moja reakcja była taka, że Polska natychmiast powinna się wycofać z uznawania autonomii palestyńskiej za państwo, Palestyńczyków za naród, bo nie są narodem. To jest zbieranie dla każdego, kto się tym zajmuje, antropologa czy coś. To nie jest naród, tylko to jest tak jak Kociewiacy to nie jest naród.
Uważaj, ale
Tak jak...
za chwilę pojawi się w radiu Studio Bejrut i Kazimierz Gajowy i on skomentuje twoje słowa. Posłuchaj w tej Arizonie, co powie na temat Palestyńczyków.
Z przyjemnością. Moja opinia jako białego człowieka jest taka, że wolę być obrobiony na pieniądze przez Izrael, niż mieć poderżnięte gardło albo być wysadzony w powietrze przez żywioł muzułmański, agresywny. Państwo palestyńskie się nie sprawdziło jako koncepcja. Izrael ustępował i ustępował, im tam różne rzeczy proponował. No, premier Autonomii Palestyńskiej, czy prezydent, czy kto on tam jest, to jest działacz terrorystyczny. Oni kryją zamachowców, dostarczają broń na zamachy w Izraelu. Moim zdaniem jedynym sposobem rozwiązania konfliktu jest wysiedlić ich wszystkich. Niech wracają do swoich krajów oryginalnych, niech się osiedlą w Libanie i tak dalej, jak nie chcą żyć w pokoju.
Ale nie, no ale nie, Palestyńczycy i Palestyna była na mapie świata od dawien dawna. Można otworzyć dowolną starą mapę.
Tak, ale to jest Palestyna, czyli państwo żydowskie. Dane mu od Boga. Ziemia obiecana, którą dostał po wyjściu z Egiptu Izrael w prezencie od Pana Boga i od tamtego czasu to jest ich ziemia. Pamiętajmy, że Mojżesz po przyjściu przez pustynię, jak siedział na górze i oglądał zajmowanie Palestyny wieki, tysiąclecia temu, przepraszam, nie wieki, tysiąclecia, to miał taki rozkaz od Pana Boga, że mają wyrżnąć Medianitów i tamtych innych wszystkie plemiona wymienione z nazwy. One zostały wyrżnięte i już nie istnieją. Nie ma czegoś takiego jak Palestyna, która nie jest ziemią dziedziczną Izraela, czyli Żydów. I nigdy nie było. To jest ojcowizna Żydów od Boga Ojca dana.
Nie byłeś w Bejrucie i nie byłeś w Libanie, nie byłeś w Byblos.
Nie, nie byłem.
Tam Kazimierz Gajowy ma taki taras. Z tego tarasu patrzy na Morze Śródziemne. Jeśli słucha twoich słów, to myślę, że podskakuje na tym tarasie w fotelu albo staje na głowie. Ciekawy jestem po pierwsze, czy słucha, po drugie, czy skomentuje twoje słowa.
Ale to jest zaleta Radia Wnet, że możemy sobie obejrzeć różne poglądy i że obaj podskakują, bo ja w tej sprawie też podskakuję na moim fotelu, kiedy słyszę, że ma być państwo palestyńskie na terenie <laughs> niepodległego Izraela. Więc to dobrze, że podskakujemy obaj, a słuchacz sobie wybierze albo wyciągnie własny wniosek. To na tym debata polega. I tu mi się bardzo podoba Radio Wnet i występy u Krzysztofa Skowrońskiego, który ze mną też debatuje bez przerwy w różnych sprawach. No wprawdzie jest miękki i delikatny, ale jednak debatujemy na twarde hasła, mimo że podane miękkim głosem filozofa. Żeby skończyć wątek palestyński, ja bym im zaproponował coś takiego. Albo dostajecie paszporty izraelskie i możesz sobie być Palestyńczykiem, Ślązakiem, Kaszubem, kim chcesz, ale jesteś obywatelem państwa Izrael i żyjesz w pokoju, a nie w autonomii za murem. A jak to ci się nie podoba i chcesz obalić moje państwo i zrobić Śląsk na całym terenie Rzeczypospolitej, to już polskie państwo na to nie pozwala. I żydowskie państwo nie pozwala na to, żeby na moim terenie było jakieś inne państwo zbudowane. Jak chcecie się z nami bić, to my was wysiedlimy, a kto chce żyć u nas w pokoju, bardzo proszę. Nigdzie indziej nie macie demokracji.
tylko w Izraelu, do którego Polak oczywiście ma miliardy zastrzeżeń. 447 i tak dalej. Więc mamy zastrzeżenia do tego państwa, ale trzeba się unieść ponad te zastrzeżenia i popatrzeć. No, niepodległe państwo i ktoś im chce zrobić na ich terenie swoje państwo. A paszli won!
Nie będzie dzisiaj Kazimierza Gajowego. Jest mi smutno z tego powodu.
Już odszedł, podskoczył z fotela na księżyc.
Patrzę na zegar. Podskoczył i poszedł po prostu w te libańskie góry poszukać tych cedrów i cienia pewno wśród tych cedrów. W górach Libanu jest bardzo miło i przyjemnie, bo to jest 2000 metrów albo nawet 3000 metrów nad poziomem morza i tam jest zawsze chłodno. Ci Libańczycy mają gdzie uciekać w czasie wakacji, ale patrzę na zegarek, że jest godzina 17:05.
To tam niech się przenoszą terroryści z autonomii palestyńskiej do swojego pięknego Libanu, do Syrii, gdzie tam chcą, niech się przenoszą.
A to nie jest ich Liban. Nie, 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 nie. To było zupełnie inaczej.
To proszę być obywatelem Izraela w takim razie i grzecznie mieszkać.
Tam byli Kananejczycy, tam byli Kananejczycy, tam byli Fenicjanie, tam są Maronici. To jest w ogóle piękna i wspaniała historia, ale porozmawiajmy.